Wejdziemy teraz na obszar linii produkcyjnych, e, gdzie są montowane Wasze rowery.
A to jest tak samo ciekawe.
Duża linia, du-, duża hala i kilka linii produkcyjnych, gdzie różne typy rowerów montujemy. No i bo są różne też te linie, to zaraz powiemy o różnym stopniu zaawansowania.
To wchodzimy.
Proszę.
O. I ja nie wiem dlaczego, ale jak carbon widzieliśmy jest handmade, to dla mnie o to, to robi większe wow na mnie niż carbon. No to idziemy.
Zapraszamy.
Proszę, proszę.
Tomek, fa fanki nie dają ci spokoju?
Weź, no, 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 fanki. Sala, patrz, dziwne, bo sale,
Tak, tutaj też mamy salę do spotkań, sale konferencyjne, gdzie są omawiane różne wielkie i małe, istotne i nieistotne tematy.
Cele prezentacji.
ale sale są nazwane od rowerów.
Sale są nazwane tak, jak mamy, mamy, mamy rowery.
I fajnie.
E, tutaj mamy taką ściankę, która wita naszych gości i tu są prezent.
I są wszystkie trzy nasze brandy, tak? Legrand, rowery miejskie, oczywiście Kross w najważniejszym miejscu, miejscu i e, Multicycle, markę, którą kupiliśmy kilka lat temu, markę holenderską.
Tutaj nostalgicznie rower, który brał udział z Mają Włoszczowską
W Rio.
W Rio, tak.
w Rio. E, plus tutaj mała ta ścianka nasza.
Mede, e, rower srebrnej medalistki, tak.
O, i nawet ten z Andory, no. Fajnie to wygląda.
Nie wiem, chcecie zrobić przebitkę na handlowców?
No pewnie.
Na wszystkich.
Nie.
A stołówkę jeszcze.
Bardzo ważne miejsce, bo dzień dobry.
No, idziemy. Dzień dobry.
Dobra.
Tutaj się posilają
Patrz, Tomek, co tutaj można robić.
Tu można najfajniejszą rzecz robić,
jeść
Pączki.
bo tu można pączki jeść, zobacz.
pączki, pić kawę. Dzień dobry, smacznego.
O, smacznego. Co jemy dzisiaj?
Smacznego.
<laughs> O Jezu.
Idź tam, po, pokaż, pokaż.
Dziewczyny, kończysz ten żart.
O!
To poważna firma film nakręca o firmie.
Tak jest. Pop popularny naukowy. O, was o wszystkich.
W końcu ktoś o nas właśnie, o nas
Tutaj normalnie gramy w piłkarzyki, ale tu możecie zobaczyć puchary zawodników z Krossa. Zobaczcie, Milko Mazur M T B, drugie miejsce.
Słuchajcie, ale póki Milko, ja może, prze, ja może przedstawię.
Pełno pucharów, nie?
To jest pani Honorata z Krossa.
Witam.
Nie wszyscy wiedzą wszystkiego, nie można powiedzieć, ale to jest taki nieformalny szef według mnie.
Dziękuję. Witam wszystkich.
To chyba szyja, która kręci głową.
Tak.
Witam serdecznie wszystkich.
Le legenda goni szybciej.
Tak, to tu jest miejsce, gdzie można odsapnąć, napić się kawki i zjeść, zjeść obiad. E, chodźcie na górę, bo tam są już ludzie odpowiedzialni za cyferki, za e, księgowość, e, za kontroling i tak dalej.
Dobra.
Tu chcemy Wam pokazać fajną rzecz, bo mamy tutaj zebrane, tu jest trochę mało miejsca, e, ale historyczne katalogi, jak e, wyglądały rowery w latach dwutysięcznych.
Kochamy cię, ojcze, Kross w Watykanie.
Ja widzę.
A który to jest rok?
O Boże.
No masz tam jak czwarty, to tu może drugi, dwa tysiące drugi.
No.
<laughs> No. Patrz tam, i w innych językach nawet kiedyś było.
A no?
Tak, no tu jest kawał, kawał historii tej firmy.
Kiedyś taki, ale już nie drukujecie katalogów chyba?
No, yy...
Drukują!
A no?
Tylko wersji angielskiej tam
A,
Proszę
drukowaliśmy.
okej.
pilnować, vouch service, specyfikacja techniczna, dwa tysiące szósty rok. Te katalogi to były, były jak mieliśmy trzydziestolecie firmy.
dwa tysiące szesnasty?
Gdzie? Szósty.
Szósty?
Szósty. Jak mieliśmy trzydziestolecie, to właśnie była akcja zbierania tych katalogów i, i zostały pozbierane na przestrzeni tych wszystkich lat.
Ale to fajna historia.
I właśnie o, tam jest ciekawe, to jak w dwa tysiące dziewiątym wyglądał e, E R T full, a jak to wygląda dzisiaj.
To był level siedem, level siedem full.
Chodź, Felci. Patrz.
Ja te levele, te.
O to się wtedy na potęgę sprzedawało.
Tego to pamiętam. Tak, dużo jeździło.
Nie, nie, i to nie my sprzedawaliśmy. No.
Na Mazowi dużo tego się kręciło i na tych innych tych.
Mhm.
No i dobra, i co tu jeszcze ciekawego?
No tam już tylko same biura, już nie ma co.
Nie, to biur nie ma co
Tam
Biura, salki
pokazywać.
kontroli to nie.
dalej konferencyjne.
Nikt biura nie chce pokazywać. To idziemy już tam w ogóle na...
Na montaż.
No.
A, no.
Zaczniemy od, przejdziemy przez montaż i pójdziemy rzucić, rzucić okiem na magazyny.
No tak, tak.
Wejdziemy teraz na obszar linii produkcyjnych, e, gdzie są montowane wasze rowery.
A to jest tak samo ciekawe.
Duża linia, du-, duża hala i kilka linii produkcyjnych, gdzie różne typy rowerów montujemy. No i bo są różne też te linie, to zaraz powiemy o różnym stopniu zaawansowania.
To wchodzimy.
Proszę.
O. I ja nie wiem dlaczego, ale jak carbon widzieliśmy jest handmade, to dla mnie o to, to robi większe wow na mnie niż carbon.
Jeśli tu się robi kilkaset tysięcy rowerów rocznie, no to dlatego to tak wygląda.
Tak, to jest jedyna główna hala.
I jedyna montażowa.
Ma...
Ale to też myślałem, że to będzie potężniejsze.
Tak. No.
Okay?
Tu mamy e, linie produkcyjne, gdzie składane są rowery i linie mamy podzielone na tak zwane zwykłe linie, gdzie są składane rowery troszeczkę mniej skomplikowane i linie pro, gdzie składane są rowery elektryczne i rowery zaawansowane, gravele, rowery szosowe, rowery w pełni zawieszone.
M T B i tak dalej.
Tak.
No, te i tutaj się one są, że tak powiem, ustawione w normalny sposób, więc jakby, a na takich liniach, gdzie się składa prostsze rowery, one jadą do góry nogami, nie?
A mam przy okazji pytanie, dlaczego o gravelu powiedziałeś, bo to też często YouTube widzowie zadają pytanie, dlaczego o gravelu mówi się, że jest to rower zaawansowany, skoro w teorii on jest yy, prostszy niżeli yy, level aluminiowy?
Z, chodzi o sposób montażu, montażu części, no, o
Pewnie o sterówkę całą, no.
O owijkę, manetki i sterówkę tutaj akurat te trafiły.
sterówkę, kable, owijkę, ustawienie klamkomanetek, także to jest więcej procesów, no, których na pierwszy rzut oka klient nie widzi, tak?
Tak.
Ale każdy ruch Na linii jest spomiarowany, określony pod kątem czasu, tak? I jeżeli wychodzi nam, aby utrzymać jakość to, że rower musi być dłużej na linii, to on trafia na linię Pro, żeby monterzy mieli na to więcej czasu, żeby rower schodził.
Okej.
Tak zwana pracochłonność, jak jest większa, zazwyczaj to on trafia na taką linię, nie?
Czy wiesz może, ile rowerów dziennie jesteście w stanie stąd wypuścić?
Jeżeli liczymy wszystkie linie, to jest około tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset rowerów. Na linii Pro e, to jest od stu pięćdziesięciu do dwustu rowerów dziennie e, i tu widać, jaka to jest skala i stopień skomplikowania składania e, rowerów tutaj, tak? Mówię, e, rowery też typu S K R S, e, typu niektóre elektryki, zanim trafią w, te, w tej formy z gołej ramy na, e, na, na stanowisko, są też w, w innych miejscach przygotowywane do montażu, tak? Gdzie to tak naprawdę jest indywidualne stanowisko montera i on przygotowuje ten rower, aby tutaj na każdym z tych stanowisk e, można było go sprawnie i dobrze złożyć.
Mnie to tam ciekawi ta linia, co idzie, bo zawsze mnie ciekawiło, że...
To od tamtej strony trzeba było pójść, od drugiej, nie?
Dobra, tak o pójdziemy, co?
Tak, tak, chodźmy.
Nie, czemu? To, to jest okej.
A, no okej.
Że rowery stoją do góry kołami, nie?
Mhm.
Tam e, zapuszczacie kamerkę na stanowisko kontroli jakości.
Macie quality check.
Tak.
To po angielsku.
E,
English class vocabulary.
A czemu te rowery, bo to ludzie pewnie będą chcieli wiedzieć, czemu te rowery jadą do góry kołami? A, na sztyce łatwiej, tak?
no bo tak jest efektywnie, efektywniej jest. Jest efektywniej.
Okej.
No tam się, o, może od tamtej strony zacznijmy rzeczywiście, przejdziemy te dwadzieścia metrów, bo e, tam są, e, widzicie, o, jadą na hakach z magazynu ramy. One tutaj mają domontowywane jakby na początku widelce, kierownice już zmontowane po części.
Że to dwupiętrowo, okej.
Tak, tak. I, i później wyjeżdża.
Ale to, co mi się podoba, tu nie ma się obijania, to ciągle jedzie i ty musisz się wyrobić w tym czasie.
Nie, no norma, tak, tak. Musisz tym...
No tak, ale jak robisz to codziennie...
O.
A, i ta rama zjeżdża z góry i ona jest gdzieś
O, zobaczcie, tutaj,
Ona jedzie z lakierni.
ładowana.
patrz, wy, wyjeżdża gotowa rama, tak?
I to z lakierni jedzie?
No, tam nakładają, no, oczywiście malu, malujemy w innych cyklach niż tutaj produkujemy, ale tak to wygląda, nie?
No i tam są pozostałe, jakby to jest, jest linia, jakby one, się, one, one są powtarzalne, tak?
A tam dalej jeszcze.
No bo tu jest linia Pro, tu są, tu są koła zaplatane, uzbrajane są ramy w, w kluczowe komponenty, takie, które trudno by było zrobić na linii. No i tam są poszczególne linie i tak sobie rowerki jadą.
Okej, czyli to wyjeżdża z lakierni, malarni, z magazynu.
Magazy- lakierni magazynu, nie?
Tam jest montowany suport i idzie na takim y, ciągu.
Okej. Aha, stamtąd trafia tutaj i tutaj są już montowane.
Według instrukcji opracowanej przez ten dział wdrożenia, u który byliśmy u nas w biurze, każdy element po kolei jest montowany, tak? To nie jest przypadkowa kolejność, nie?
I teraz trzeba zapewnić, żeby ta każda osoba miała odpowiednią część w odpowiednim czasie.
W odpowiednim momencie, tak, i ma odpowiedni czas na przykręcenie tego, tak. Tak.
A jasny gwint.
Żółte jak jasny gwint.
To nie jest tak, że
A w rowerze jest części ile?
O, w bomie wszystkich elementów jest około dwustu, licząc wszystkie formatki i tak dalej.
A samych części to jest tak jakby takich twardych, metalowych, to poniżej stu trochę, nie?
Każda śrubka.
No.
Ale jak zatrudnialiście tych ludzi,
No tak, ale na to wchodzi o,
Tak, tak, tak.
musieliście ich
pianka i...
Każda śrubka jest jakby musi być...
A i tu montują pancerze linki. Okej. Amortyzator już jest. Tu gdzieś wskakują koła.
Wy możecie shimano tak naprawdę na wagę to chyba kupować, to?
Tu koła wskakują. Tu już lecą, ale patrz Easy. Po kołach lecą hamulce. Tutaj pan montuje łańcuchy.
I powiem ci, ja już przerzutki bym nie wyregulował na rowerze odwrotnie kołami.
Ole łańcuchów na kilometry tu. Dobra, tu już pan ma wstępną regulację.
Ale gwint jest dalej prawy. Wy, wy...
Gwint, tak, ale mi jest łatwiej, jak ja mam tak, tak, tu manetka prawa i tylko
No wiem.
Tutaj pan reguluje hamulce, a tutaj panie już zabezpieczają piankami.
lewą ręką troszkę, nie? Że, że to inaczej ma być.
Tu już dalszy etap pianek. Mm, o, dokładnie.
Ale też, ale też myślałem, że jest większa fabryka, powiem wam.
Ale nieźle.
Jest jeszcze składanie kół, to podejdź koło.
Bo ty jak chcesz, możesz otworzyć wielką fabrykę, pokazać dla Krossa, jak to się robi.
No.
Tu jest najdziwniej, jak jest na przykład, nie wiem, czasami zostajemy dłużej i jest cicho, nie?
Tu jest najfajniej.
Jak tu nikogo nie ma. To jest po prostu...
Aż smutno.
Tak, tak.
No tutaj całe życie powstaje, tu się rodzi rower.
No i te napisy tutaj to są grawerowane, nie? To nie jest naklejka.
No właśnie pani Honorata mówiła, że macie...
Laserkiem, laserkiem.
No, tu są zaplatane koła, nie?
Czyli jest tak jakby za, za, doplecione na początku szprychy, później pani tutaj wkłada szprychy, nyple się tam nakręcają same i wrzuca tam i maszyna centruje koło. Ma, tak. To standardowe maszyny w branży, tak jakby wielu producentów ich używa takich samych. No.
Chodźmy na magazyny, a potem pójdziemy na lakiernię jedną, drugą. Może, to może nie jest po kolei, ale optymalnie do spacerowania.
A jeszcze grawer, co? Bo tam taki fajny robot chodzi.
Tak, tak, to przy lakierni. Tu są na przykład te ramy uzbrajane i wrzucane na karuzelę, a tu wchodzimy na magazyn części.
A, tutaj suporty montują.
Dwa.
O, masz easy. A to to, o, dzień dobry.
Dzień dobry.
To ty o tym, Tomek, myślałeś, że to tak wygląda, co?
No troszkę, troszkę ten, czyli to magazyn części macie.
I teraz każda, każda najmniejsza, e, najmniejsza śrubka, każdy plastik ma swój indywidualny kod.
Mhm.
Ja mam pytanie a propos plastiku. Czy firmy nie mogły zrezygnować z tak zwanego zbieracza brudu, który jest między kasetą a szprychami?
To jest według normy i, i, i
Mówiłem.
Ale norma jest europejska, tak? Powinni coś z tym zrobić, bo się walczy z plastikiem, tak?
dużo plastiku, nie?
No tak, no.
I tu chciałem Wam tylko rzut, rzut oka pokazać, tam jest magazyn rowerów.
Ła!
A możemy tam wejść na chwilę?
No tak, idźmy, tak.
O kur, zapiął.
O ile W T B obręczy i tam. Ile Alex Rins.
O, felcik, chodź tu! To już easy, już tak myślałeś?
No. Znaczy magazyn tak, montownia, myślałem, że jest dużo, że jest, że jest dużo większa montownia.
Chodźcie, zrobimy sobie ten, żeby felcik nam miniaturę zrobił.
I wiesz, i pomyśl, chcę takiego levela trzy zero w rozmiarze siedemnaście cali. I weźcie mi go znajdźcie.
To tam honorata to jeszcze pół biedy, ona na komputerku szybko <laughs> znajdzie.
Nie, no to jakby tu jest wszystko skatalogozowane, także tu nie jest tak, że, ci, że nie ma czegoś nie... Wszystko się znajdzie, tylko kwest, kwestia tego, żeby po prostu operator miał czas, żeby to sięgnąć, nie?
I teraz patrz, ty zamawiasz. Jeden ten, jeden ten, <laughs> jeden tamten.
No to jakby na linii produkcyjnej mówiliśmy, to jest średnio tysiąc pięćset rowerów dziennie montowanych. Obsługujemy rynek polski, czeski, słowacki, rumuński, węgierski.
A jaki macie zapas magazynu, jeżeli to nie tajemnica?
To nie możemy powiedzieć.
Okej.
Ale dużo. Ale tak patrzę, kto ma najbardziej przesrane. Czy ci na linii tu montażowej, czy ci tutaj, nie? I tam.
No to ró- różnie, nie? Znaczy najwięcej narzekają y, z linii pro chłopaki na nawijanie owijek. Ręce bolą, nie?
No tak. Dlatego niektóre firmy nie nawijają owijek.
Gdzie idziemy?
Lakiernia, grawerka.
Nie nawijają owijek, tylko dają do kartonu, bo im to czas, tak? Byliśmy na stołówce już. A, tak?
Tu macie stołówkę.
I czas oszczędzają.
No tak, tak, tak.
Ale ja to nie... Nie, nie. A macie też kaplicę?
Kurwa, wybrałem, no.
No ale macie tylko katolicką, jak ktoś jest innego wyznania i co wtedy, no? O, Kyrie eleison.
Tutaj powinno być.
Tu musisz przytknąć.
No, teraz najpierw wybierz produkt.
Ale Tomek byś tu siedział, co?
O, i masz. Fel, jaką chcesz obręcz, powiedz?
Ale zobacz. Ej, ale czekaj, czyli jeżeli my, my, jeżeli ktoś myśli, że dla Krossa ktoś robi obręcze, to nie, wy kupujecie profile, ale obręcze robicie sami.
My obręcze nasze stosowane w rowerach, w eskerach, w trekkingach i tak dalej, które są sygnowane logiem Krossa, my je projektujemy. Chłopaki, którzy tam rysowali ramy, też robią obręcze. Kupujemy Profil wykonany na zewnątrz, tak, u naszego partnera, ale później tutaj nasze obręcze są yy, zaplatane.
Czyli one, one gdzieś tutaj się tworzą?
Tak, tu wjeżdża profil i on jest zaginany tutaj i nawiercany. Zapytam się, czy coś mogą puścić.
Nie widziałeś nigdy?
Nie.
Ja widziałem raz na tym.
To wygląda jak jakiś środek Ironmana.
Akurat jest...
No.
Naprawdę?
Aku, akurat jest przezbrojenie, tak?
No.
Tutaj nie jest wy, wyreżyserowana wizyta, to jest normalny dzień pracy. Akurat trafiliśmy, że jest przezbrojenie maszyny.
No dobra, i co, lakiernia nam została?
Tak.
Czyli nie używacie jakichś zewnętrznych, tak jak D T obręczy, tak?
Używamy, używamy.
Tak?
W wyższych modelach używamy, nie?
Z tych droższych, no.
W tych droższych tak, tak.
Tam widziałem Wirzyny chyba, tak?
E, tak, my głównie współpracujemy z D T i, i F S A, czyli Vision, Vision, nie?
No chyba dwie takie sensowne firmy.
Jak tu jest ła... Ale nawet lakiery pachną.
No pachną, bo farba pachnie.
Nie, zazwyczaj śmierdzi.
Nie, bo to teraz wodne lakiery.
Tutaj jadą sobie...
One tam jadą na montaż.
Czyli tam zaraz suporty będą wkręcać.
Tak, tak, tak.
A powiedzcie mi, ile waży farba na ramie? Czy ktoś to kiedyś zważył, bo...
To też zależy.
Ważyliśmy, zwłaszcza jak e, przy Kross Racing Team i tam walka była o wagę, to my to ważyliśmy i to waży naprawdę ma poniżej pięćdziesiąt gram, jak lekko pomalujesz.
No właśnie. Ale co, sto gramów? Czyli pięćdziesiąt gramów trzeba, tak?
Tak, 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 tak.
Farba i lakier, dobra.
Ale jak nawalisz lakieru, to może i waży sto pięćdziesiąt.
No to tak, jak nawalisz, jak nawalisz szpachli lakieru, no to waży więcej.
Znaczy, lakier to jest szpachla, podkład, lakier, to, to gdzieś tam jest inaczej.
Tak.
Tu już jest jakby końcowy etap, bo pani sobie wyrywkowo ramy sprawdza, czy są dobrze pomalowane.
O, jak miałbym pracować w fabryce, to tu bym pracował.
Myślisz?
Na malarni. Człowieku, jak tu jest ładnie.
Tutaj uważajcie, bo będziemy przechodzić pomiędzy tymi przęsłami, a one ciągle jadą, nie?
No w tamtą stronę, nie?
Tak, musimy przejść tutaj.
O, a tu jadą
Tu jadą ramy do pieca.
surowe ramy od nowych leveli sześć zero. Nowa rama, sztywne ośki, nowa geometria, więcej skoku.
O, tam patrz!
Tu wpada na, na pierwsze malowanie.
O shit! Co to pły... Co to?
To jest odzysk farby. Farba y, ta, ta, która tam z takiego pistoletu chodzi, no to jakby ona się nie rozbryzguje i tu jest zbierana jakby, nie?
E, Tu jest zapodkładowana rama.
Ale tam czarna była.
Bo ta idzie pewnie z innego miejsca. Bo to jest moim zdaniem inny kolor już. A tu jest jeszcze inny, nie? I one e, idą teraz, jak są pomalowane, e, że tak powiem, podkładem i kolorem, to idą na naklejki wodne.
I dopiero potem lakier, co bezbarwny.
I dopiero lakier na zewnątrz.
Kyrie eleison. Dzień dobry.
A tu panie, panie naklejają naklejki na, na ramę przed lakierowaniem, nie?
O, tu widać fajnie, level sześć zero taki ładny oklejony. Bardzo ładny, nie?
I to jest, to jest akurat nie z naklejki, a z graweru i Wam chcemy pokazać teraz grawer.
O, i tutaj e, jest miejsce, gdzie jakby też e, wprowadziliśmy z dwa lata temu technologię grawerowania ram, czyli raserem, ra, laserem.
Zamiast naklejek jest wypalany projekt przez laser.
I to jest, i to, to, to mi się podoba, to, to, to tak. To samo, sa, samo kupno czegoś takiego, toż to musi być.
Tak.
Ale przy wieloilościowej...
Ale robisz dużego Excela, pokazuje, że tyle wygrawerujesz, to będzie tyle taniej niż naklejka i praca ręczna. I
Ten ładny kolor.
jakieś stare już, nie? Bo to tak stara, stary, stary rower, no.
No, tak widać.
Jak to Black Edition. Tak jak Dacia Duster.
No właśnie.
Wy w ogóle musicie mieć ciekawe rachunki za prąd.
No tak.
<laughs> O!
No i tutaj są te trudniejsze malowania robione, nie?
Czyli pewnie R S-y, Vento, tak? Czy...
Widelce, no karbon głównie jest tu malowany, nie? Tu możemy, no tam na kartony.
O, jaki ładny.
Tygrysy jakie!
Tu jaki ładny, zobacz.
A to R S.
Ale pressfit.
Nie, tak. To R S, no. Nie, Vento siódemka, Vento siódemka.
To jest Vento, Vento, niebieskie to Vento.
To jest ten na hamulcach.
No.
O, i tu są, zobacz, yy, też nie, yy, te górskie, bo pytaliście się o levele.
Wy jakieś levele zamawialiście teraz?
No, przecież żartowałem.
Ale tutaj czuć, że ta malarnia względem tamtej, tu czuć pieniądz i prestiż.
No tu jest ta, bo ta jest najnowsza, nie?
A to jest widelec od czego?
To jest widelec od Vento jakiegoś.
O, wiem, co miałem się zapytać.
A to są widelce od aluminiaków.
Bardzo ładne.
No.
Śrubki na bidon, czemu nie ma śrubek w ramach?
Dajemy w ko- z koszykami, w akcesoriach.
A, widzisz.
I malowanko.
Co to jest? Tam malowanie?
No, maluję, tak, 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 też maluję, nie? Chyba na stojaku widelce, nie?
Niezłe, co? Easy.
No. Ale to powiem wam, nawet nie chcę wiedzieć, albo może i chcę, ile ludzi mu, musi siedzieć w sztabie, tam, znaczy w sztabie, jak rower projektują i ciągle śledzić, co Shimano wymyśli, tak?
Znaczy no, cykl życia, cykl, no to my mamy, stale jesteśmy na łączach z, ze sramem, z Shimano, z tymi głównymi dostawcami i oni nam e, też jakby komunikują te wszystkie rzeczy.
Czy sram co wymyśli?
No nie wiem, my jak siadamy,
Czy jak my produkujemy rowery na... Dzisiaj myślimy na... O,
Ty felcik nie powinien z przodu nas iść jakoś?
już idziemy do nas.
jeśli dzisiaj projektujemy tak naprawdę rowery na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, no to my musimy wiedzieć, co będzie miało Shimano czy sram w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
No tak.
Czasami też model, kiedy danego roweru, jak chcesz go wypuścić na rynek, no musisz dostosować do tego cyklu życia na Przykład innego producenta, czyli na przykład Shimano, wiecie, nie?
No tak.
Jak coś wprowadza nowego.
Rozumiem. A ja mam, a ja mam takie pytanie. Czyli czym się różni fabryka Speca od fabryki Krossa? Czy Kross pod jakimś względem nie ma dostępu do jakiejś technologii, jest w czymś gorszy niż oni? Czy oni mają po prostu wybitnych zawodników? Czy mają jakieś inne linie produkcyjne?
Biznes, biznesowo te, te linie w każdej fabryce wyglądają bardzo podobnie, tak? I e, tu mieliście okazję zobaczyć jeden wyrywek w ciągu naszego dnia pracy, e, ale patrzę, ja miałem okazję wizytować różne fabryki i montownie konkurencji, niekonkurencji, czy naszych podwykonawców, to naprawdę nie mamy się czego wstydzić, jeżeli chodzi o standard pracy fabryki i montowni. I tak to, tak to wygląda w branży. A kolejną rzeczą jest do tego jakby produkt, marketing i cała historia otoczka.
Czyli właśnie, jeśli dobrze rozumiem, to marketing głównie i to wszystko, co się dzieje dookoła i cała obsługa posprzedażowa.
I pewnie tam nakład w zawodników, tak, finansowy, który oni pompują kasę.
No dobrze, ale tutaj, jeżeli mamy być szczerzy, bo dla mnie to zrobiło ogromne wrażenie, ale ludzie narzekają na jakąś obsługę posprzedażową. My osobiście nie spotkaliśmy się z takim problemem, że mamy jakiś problem z Krossem, czy z obsługą, czy z reklamacją, ale wydaje mi się, że kiedyś mogło to wyglądać trochę inaczej i ludzie niestety to pamiętają, ale tak jak mówisz...
Znaczy najgłośniej się mówi o tych, o tych problemach. Mniej, jeżeli wszyscy są zadowoleni, to nie, nie każdy ma ochotę o tym pisać i się, i się chwalić. My mamy na miejscu ekipę serwisową, mamy ekipę do, do obsługi klienta i posprzedaży. Stale chcemy się rozwijać i poprawiać, i to czy pod kątem produktu, czy pod kątem montażu, czy pod kątem obsługi posprzedażowej, więc jest kontakt do biura obsługi klienta, zawsze, zawsze pomagamy. Te, na spotkaniach z tym, z tym działem są omawiane bieżące problemy. Ja nie mówię, że u nas wszystko jest idealnie, bo, bo wszędzie się zdarzają problemy, ale staramy się je sprawnie i szybko rozwiązywać i, i z każdym sezonem się poprawiać, więc e, zawsze to jest indywidualny problem do rozpatrzenia. My też nie odpowiadamy za, za wszystkich, tak, bo jest jeszcze w tym ogniwie sklep rowerowy, który też musi odpo- odpowiednio przygotować ten produkt, tak. Wy mówicie, że nie mieliście większych problemów, może po prostu przykładacie się do...
Macie wy też dobrą obsługę, nie?
Macie dobrą obsługę, wiecie, jak rower trzeba przygotować i e, jak klienta wyposażyć w sprzęt i wiedzę, co on z tym rowerem musi zrobić, nie?
Więc tak, no tutaj te rowery, no tak jak, jak zobaczyliście, nie? Jest produkcja od y, często białej kartki, poprzez jakby, no jest to, no też wszyscy jesteśmy tutaj u nas w kraju, jakby fajne jest to, że to jest polska myśl techniczna w wielu, wielu elementach, zwłaszcza jeśli chodzi o ramy, design i, i tak dalej. I to jest tutaj wyprodukowane, no to jest ta główna różnica, nie?
Dobra, chcieliśmy wam bardzo dzięk- podziękować jeszcze raz za zaproszenie,
Dziękujemy.
Dzięki.
bo ja może się powtarzam, ale to, co dzisiaj zobaczyłem i to, gdzie w mojej głowie jest Kross, a gdzie był przed tym spotkaniem,
Przeszło twoje oczekiwania, nie?
Ja się naprawdę w życiu nie spodziewałem i parę razy jak szliście, pokazywaliście, omawialiście, ja aż dreszcze miałem, nie wiem z czego, czy to wynikało z mojej niewiedzy, ignorancji, czy może z mylnego przeświadczenia o tym, jak to wygląda, bo mając wszystko na miejscu, można się świetnie bawić, robić świetne produkty. Ogromne gratulacje.
To już teraz ja wiem, czemu tak mało jest tych R S-ów tak naprawdę.
Marka butikowa.
No bo to ręcznie trzeba zrobić, tak? I nie da się stu
No,
Każda rama z kilkuset elementów.
pięćdziesięciu dziennie zrobić.
no. Dobra, dzięki, że byliście z nami. Dajcie znać, czy odcinek się podobał i do zobaczenia następnym razem.
Dziękujemy.
Pa!
Hej!